Wynoś się z mojego życia, no ale oczywiście miłość zwycięża.
No ale jednak miłość.
W kiedy śmierć im spojrzy.
Jezu, czyli smut, smut i ślub, i czyli emocje tam ktoś wziął i podkręcił tak już dosyć mocno.
No wiesz, dla raka.
To ty mówiłaś, że ona będzie umierać cały sezon,
Podejrzewam, że to potrwa co najmniej do końca tego roku.
ale... Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku programu Super Seriale, którego to główną bohaterką jest Agnieszka Pyś!
Cześć, witajcie.
Powiedz, że ładnie się przedstawiam.
No jak zawsze, dziękuję.
Ja jestem Rudy i dzisiaj po raz kolejny dzięki wiedzy i znajomości seriali Agnieszki, bo wiadomo, że nie mojej, dowiemy się, co się wydarzy. Co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Agnieszko, co to będzie?
No, dzisiejszy odcinek zatytułowałam bardzo skomplikowanie. Histeria ciążowa, powrót zmarłego męża, prześladowanie potencjalnego syna, no i dramatyczna walka o życie, oczywiście ze śmiertelną chorobą. Skomplikowane <laughs> brzmi naprawdę jak totalny wysyp wydarzeń, które w zasadzie nie powinny się nigdy wydarzyć, no ale oczywiście w serialu wszystko jest możliwe. Naprawdę przeładowanie scenami, których w zasadzie pewnie nikt się nie spodziewa.
Naprawdę? Czyli jest tak, że czujesz się zaskoczona?
Tak myślę. Ja jestem zawsze zaskoczona, jak widzę rozwój wydarzeń w życiu bohaterów, gdzie wydaje mi się, że już wszystko widziałam i wydaje mi się, że niektóre wątki zmierzają ku jakiemuś tam finałowi, na rozpoczęcie dodatkowej akcji, rozpoczęcie zupełnie nowych historii, a tutaj nagle boom i nagle historia, która powraca ze zdwojoną siłą czasem.
Mhm.
No i tak właśnie będzie w najbliższym czasie.
Czy ty, Agnieszko Pyś, z czarnym pasem z serialologii, <laughs> chcesz powiedzieć, że ktoś cię zaskoczył?
Ciągle mnie zaskakują bohaterowie seriali. Niektórzy mniej, niektórzy bardziej, powiem to bardzo dyplomatycznie. <laughs> Ale tak, są postaci, po których nie spodziewam się takich zachowań, jakimi będziemy świadkami w najbliższym czasie. I tutaj właśnie taki ukłon w stronę bohaterów, szczególnie seriali TVP, czyli na dobre i na złe i M jak miłość, bo tutaj naprawdę mamy wysyp w zasadzie takich często komicznych zachowań, często wręcz przeciwnie, zachowań, które budzą grozę wśród widzów. Trzeba to naprawdę zobaczyć.
Trzeba przyznać, że Agnieszka podkreśla właśnie, że i M jak miłości na dobre i na złe to, jeżeli chodzi o ten sezon, naprawdę pionierzy, jeżeli chodzi o wymyślanie rzeczy. Dlatego dzisiaj spotkamy bohaterów tychże seriali, te seriale też. Po prostu można powiedzieć, że z Grabiny aż do Leśnej Góry wybierzemy się na tej kanapie razem z wami. Agnieszko, od czego zaczynamy?
Zaczynamy od histerii ciążowej. To jedne z chyba najbardziej komicznych wątków, jakie mogą się toczyć obecnie w serialowej Grabinie, w serialu M jak Miłość.
Chcesz powiedzieć, że super?
Fajnie jest to wszystko ograne, naprawdę świetnie dobrane zderzenie serialowej rzeczywistości z wyobrażeniem widzów i ogólnie ludzi na to, jak może wyglądać ciąża, a jak ciąża może być ograna w serialu, bo z reguły ciąża w serialu jest ogrywana dosyć...
Ciąża po ciąży.
No, ciąża po ciąży, dokładnie. Nie, nic nas tam nie może zaskoczyć. A tutaj fajne podejście do tego, jak przyszła mama się szykuje do tej roli, jak przyszły tata panikuje, w zasadzie wpada w obsesję.
Cicho, nie mów wszystkiego. Zobaczmy w takim razie.
Tadeusz nie jest do tego przygotowany, ponieważ to jest jego pierwsze dziecko. W związku z tym działa intuicyjnie. Próbuje czytać niezliczoną ilość książek, poradników. Niestety im więcej czyta, tym coraz mniej na ten temat rozumie i nie rozumie zachowań swojej żony.
Zostaw to, powiedziałem ci, że to zrobię, a ty usiądź i odpocznij. No.
Teraz będziesz mówił mi, co mam robić?
Tadeusz totalnie przegina. A Jagoda jest kobietą aktywną, bardzo taką mocną, silną kobietą, która wie, czego chce i ona nie da się usadzić.
Nie wciągajcie mnie w to wariactwo.
Hormony.
Czuję się w ciąży bardzo dobrze. Po prostu chcę normalnie żyć. A Tadeusz bardzo chce, <laughs> żeby Jagoda przesadnie na siebie uważała. Takie zagłaskiwanie jest potwornie męczące.
Tadeusz albo nosi mnie na rękach, albo chce mnie utuczyć jak gęś. Bez przerwy mierzy mi ciśnienie, no zwariować można.
Staje się to jego obsesją. No jakby mógł, to by ją zamknął w złotej klatce albo przez 9 miesięcy po prostu wykonywał za nią wszelkie czynności. Tak długo wyczekiwał tego momentu, że zachowuje się jak małe dziecko.
Wstać! Wstać! Czekaj!
Tadeusz, co ty wyprawiasz?
Wstać! Ona się ciągle na mnie wścieka, jakby chciała mi dokopać, nie wiem czy co.
Wiesz, że są sposoby na rozładowanie tych emocji.
Kobiety w ciąży też mają swoje potrzeby, a ja potrzebuję seksu już, teraz!
Jagoda czuje, że przestaje być ważna, że jej potrzeby są wysłuchane. Przestają trochę dialogować między sobą. On się zafiksował tylko i wyłącznie na dziecku i trochę zapomina o tym, że ma całkiem fajną żonę.
Nie możesz się tak zachowywać. Potrzebuję faceta, na którego naprawdę mogę liczyć.
Tadek chyba zwariował najzwyczajniej w świecie. Cierpliwość Jagody ma swoje granice. Myślę, że on się albo musi opamiętać, albo dostanie jakimś obuchem w łeb i może zmądrzeje. Tak mam nadzieję.
I z jednej strony można się z tego śmiać, ale z drugiej strony myślę, że większość z nas facetów właśnie niestety tak przeżywa ciążę.
Mhm. Myślisz?
Chociaż bardzo, wiesz, mamy całkiem spore doświadczenie w udawaniu, że ogarniamy. W końcu ta rola męska jest taka, że musisz. On tego nie robi.
No nie, nie udaje mu się totalnie trochę.
Trochę panikuje.
No to jest, wiesz, w zasadzie bohater, który <laughs> przez całe 9 miesięcy będzie żył jak na szpilkach. Każdy, wiesz, jakiś dziwny objaw pojawiający się u ciężarnej, tak, co to się dzieje, albo że na przykład zaczyna rodzić w najmniej spodziewanym momencie, a do porodu zostaje jeszcze co najmniej pół roku, więc fajnie to wszystko wygląda i fajnie się to będzie oglądało.
Wpisuje w internet w ogóle, ale
Ja jestem zaskoczona tym, jak scenarzyści serialu M jak Miłość podeszli do tej ciąży.
Myślałeś, że przegadają, poopowiadają?
Tak, że wiesz, pójdą razem na OSG, wiesz, wzruszające sceny, jak zobaczą, tak, mała fasolka, potem wiesz, wybieranie imienia dla dziecka, więc tak, a tutaj tak naprawdę śmieszne podejście do tego, jak może ta ciąża upływać.
Bicie, jak zobaczą, usłyszą bicie serca, tak. Malowanie pokoika i pyk. Wzięli ciebie, Aga, z zaskoczenia po prostu wątkiem takim satyrycznym trochę.
Tak. Mhm. I myślę, że nie tylko ja będę zaskoczona i nie tylko ja się z tego uśmieję, bo naprawdę wątek, który będzie właśnie zmierzał w tą stronę i myślę, że aż do porodu przyszły tata będzie szalał i panikował i ta jego nadopiekuńczość i to zagłaskanie będzie...
I że w ogóle będzie to długi wątek tej nieporadności takiej.
Tak, tak, tak. Myślę, że jak się spodoba widzom, to scenarzyści trafili naprawdę w punkt.
Super. Myślę, że trafili, bo to też, wiesz, tak jak ty powiedziałeś, że fizyczność w ogóle bohatera i bohaterów tak naprawdę oni siebie różnią. Dobrze dopasowany wątek do pary, jeszcze ich ciąża. Super, gratulujemy, <laughs> pomysł spoko, tym bardziej, że Agnieszka, trzeba przyznać, że nakręcona od samego początku o tym opowiada.
Jestem mocno nakręcona, bo świetnie się ogląda tę parę w takich właśnie komicznych sytuacjach, kiedy no jest się z czego naprawdę pośmiać.
Good job, możesz powiedzieć.
Tak myślę. <laughs>
No to wątek nieporadności nas, mężczyzn w ciąży mamy ze sobą. Co kolejne, pani Agnieszko?
No to troszeczkę zmieniamy klimaty. Nie możemy, no, <laughs> nie możemy odpuścić dramatycznej walki o życie serialowej Doroty, która choruje na raka.
Będzie kwas. To ty mówiłaś, że ona będzie umierać cały sezon,
Podejrzewam, że to potrwa co najmniej do końca tego roku.
ale też powiedziałaś, że ona nie umrze.
Nie umrze i jestem pewna na 100%, że nie będzie śmierci Doroty.
Uff. Ale martyrologia jej śmierci, rozumiem, potrwa i to będzie takie...
No taki wyciskacz łez. Już ten wyciskacz łez zobaczymy w najbliższy poniedziałek w serialu. Mamy do tego krótką zapowiedź, więc warto chyba spojrzeć, jak to będzie wyglądało.
Dobra.
Dorota ma poważne kłopoty ze zdrowiem?
Wiem, że jej nie lubisz.
Co ja powinnam zrobić?
Zajmij się nią.
W którym jest szpitalu? Nadia? Nigdy sobie tego nie wybaczę i tobie też.
A Bartek!
Nadia?
Będziesz ze mną do samego końca.
No, poważnie.
No poważnie, przykre naprawdę ujęcia, tym bardziej, że wątek Doroty i Bartka też się rozwijał no, na tyle optymistycznie, że chyba nikt nie podejrzewał, że związek mógłby się skończyć, albo że mógłby się rozpaść, albo <laughs> no, żeby śmierć zabrała jedną stronę tego duetu serialowego.
Przykro się będzie oglądało, tak jak mówimy, no ale oczywiście wiemy, że walka z chorobą to będzie też taki poważny
Sprawdzian.
sprawdzian miłości dla Doroty i Bartka. Bartek oczywiście wyjdzie z tego sprawdzianu zwycięsko, pokaże się jako...
No tam jeszcze były mąż się hachmęci.
Troszeczkę będzie kręcił się koło Doroty. No na razie nie spekulujemy, w jakim celu, czy chodzi też o Doroty pieniądze, czy może <laughs> strach przed tym, że jakby Dorota umarła, to Bartek by oczywiście próbował do tego majątku jej się dobrać. No na razie skupiamy się tylko na tym, że Bartek jako naprawdę wspierający, fajny facet opiekuńczy jest z Dorotą podczas całej walki z nowotworem. Taki jest, zobaczymy też oczywiście sceny do tego. Mamy do tego też fajne zdjęcia, jak w akcie Solidarności, kiedy ona przechodzi chemioterapię i oczywiście traci włosy.
On goli się na łyso też.
No, <laughs> wyjąłeś mi to z ust dokładnie.
Zgadywałem. No ale to jest solidarność.
Zgadywałeś, tak. No.
W ogóle fajnie, nie?
To jest, ale taka scena też, która sporo wnosi do tego wątku i też pokazuje, że
Ty faktycznie wyciskacz łez będzie. No bo to faktycznie już golenie, żeby razem to...
no.
A on po bitwie ma taki ten? To po tej bójce jest ten ślad?
Nie, bójka jest w zupełnie innym miejscu, także no teraz mnie zagiąłeś, bo na razie nie wiem, a nie chcę też przewidywać czegoś, czego nie będzie.
To skąd on ma te szramy?
Różne są <laughs> sytuacje.
Złapałem Agnieszkę Pyś na tym, że czegoś nie wie, ale widocznie to jakaś znacząca, że może druga bójka była.
Może tak być, ale na razie niekoniecznie wiemy, w jakich okolicznościach ten ślad powstanie. No, skupiamy się tylko na tym, że fajnie się nam to wszystko rozgrywa i już w poniedziałek będziemy mieli zapowiedź ślubu, który planuje ta para wziąć w tych dramatycznych okolicznościach, kiedy śmierć im spojrzy.
Jezu, czyli smut, smut i ślub, i czyli emocje tam ktoś wziął i podkręcił tak już dosyć mocno.
No wiesz, dla równowagi, dla tych fajnych scen, takich optymistycznych, z wątkiem ciążowym w Grabinie musi się dziać coś takiego, co oczywiście...
No dobra, ale przyznajmy sobie szczerze, że to jest ładnie podzielone.
No, szczególnie, że wszystko się dzieje też właśnie w serialowej wsi Mostowiaków. <laughs> Między jednym a drugim wątkiem bohaterów jest cienka granica, więc no też ich wątki są mocno ze sobą powiązane.
Spoko.
No ślub w tle, no i te sceny ślubu, które zobaczymy prawdopodobnie dopiero w listopadzie.
A, czyli akurat. A musi być R. Dlaczego oni w listopadzie wezmą ślub?
<laughs> No wiesz co, tutaj chyba nie liczą na to, że może ich spotkać gorszy pech niż to, co ich teraz spotkało.
To prawda, ale faktycznie to golenie głowy mega wzruszające. W ogóle ta historia jest ciężka. A że jest podejście martyrologiczne, to jeszcze dołożymy ślub w chorobie.
Ciężko bardzo. No miejmy nadzieję, że nie w szpitalu, że to będzie ślub w urzędzie, na pewno nie w kościele, bo Bartek jest po rozwodzie, Dorota po trzech.
To w ogóle tak. Kto to wie, kto to wie. Agnieszko, może żeby podsycić trochę jeszcze będzie ten szpital, bo to już w ogóle kombo, jak jest szpital, choroba i ślub. O, kobieto.
Na pewno sceny szpitalne będą mocno rozgrywane, no bo nic nie działa na wyobraźnię i nie wpływa na emocje jak...
Znaczy wiesz, no to pokazuje chorobę ten szpital. No bo jak leżysz w domu i ona nie jest po chemioterapii, że traci włosy, a ma te włosy, on tylko się goli póki co, to albo oni we dwójkę musieliby być bez włosów, albo żeby pokazać chorobę, wszyscy wiemy, że musi być szpital i pikanie w tle. No jakby od tego jest serial, nie?
No musi być, musi być i musi działać na wyobraźnię właśnie taki moment, kiedy Kiedy ta walka z chorobą tak jest mocno uwidoczniona.
Dobrze, mamy to. Dziękujemy wszystkim z drabiny, dziękujemy bardzo. Przenosimy się do Leśnej Góry, a tam z kolei faktycznie to, o czym mówiliśmy już zapowiadając ten sezon, że poza chorobami, poza mierzeniem ciśnienia termometrem we wszystkich dostępnych miejscach jest wątek.
Tak. Mhm. Jest wątek syna, który niby jest synem, ale nie wszyscy o tym wiedzą.
I on jest złym synem, nie synem w ogóle.
Sam zainteresowany. No, powiedzmy to sobie wprost. No, bohater grany przez Borysa Otawę to jest postać, która mocno w serialu Na dobre i na złe namieszała w życiu Marcina Molendy i Dominiki.
Aj.
No i jeszcze pokażę, na co go stać w najbliższym czasie. To jest postać, która zmierza ku takim <laughs> psychopatycznym skłonnościom, prześladowaniu, atakom na serialowego Marcina, czyli na lekarza z Leśnej Góry i też to warto zobaczyć na pewno.
Destrukcji. O matko, no to zobaczmy.
Dzień dobry, pani psycholog.
Ja się tym zajmę. Trzymaj się z dala od mojej rodziny.
Ja już nie będę z panią rozmawiać. Pan Molenda wystarczająco dobitnie się wyraził.
Wiesz, że Alina przejęła dzisiaj pobitego chłopca? Mam nadzieję, że nie masz z tym nic wspólnego.
Chciałoby się powiedzieć, że nie jesteś moim ojcem.
Bo nie jestem i naprawdę nie wiem, co sobie ubzdurałeś.
To zróbmy test DNA.
No, no, no. Ty, Aga, to naprawdę faktycznie...
No, tak.
A młody, zdolny jakiś aktor chyba, bo takie ma faktycznie spojrzałem na niego i sobie myślę...
Mroczna postać i tak fajnie skonstruowany też wątek, że no jest się kogo bać. W zasadzie nie tylko widzowie się boją Damiana serialowego, ale głównie Marcin Molenda boi się, jak Damian może wpłynąć na jego życie, jego związek z Dominiką i to, co się obecnie dzieje w jego życiu. Żeby rozwiać wątpliwości, już w najbliższą środę w Na dobre i na złe Marcin Molenda wykrada próbki krwi Damiana ze szpitalnego laboratorium, przeprowadza testy DNA, no i okazuje się, czy Damian jest jego synem.
No syn nie syn. I?
No i teraz pytanie, jest czy nie jest? Jak obstawiasz?
No myślę, że jest.
Myślę, że nie jest. Nie, nie jest jego synem. No niestety chłopak jest tak mocno nakręcony na to, żeby jakoś swoją tożsamość odkryć. Nie do końca mu się podoba to, że wychowywał go były narkoman, no bo niby
Nikomu by się to nie podobało. Prawdę mówiąc, średnio.
biologiczny tatuś nie jest oczywiście wzorem ojca. Tutaj próbuje, nie wiem, w zasadzie nie wiem, jakie są inne pobudki, jak tylko to, że próbuje rodzinę Marcina rozbić. No i też podejrzewam, że scenarzyści nakręcają ten wątek po to, żeby tą mroczną przeszłość Marcina też w serialu pokazać, no bo nie wszyscy doskonale w Leśnej wiedzą.
Mhm. Nie wszyscy w kitlu są tacy niewinni.
Anestezjolog z Leśnej Góry też ma swoje za uszami, więc no, będziemy to w kolejnych odcinkach na pewno odkrywać krok po kroku i na pewno wielu nas będzie
No ale co dalej, jak nie jest synem, to jakaś zmiana powinna nastąpić.
no, że pojawi się ktoś inny <laughs> aspirujący do tej roli.
Aga.
Zobaczymy, jak się rozegra wątek z Damianem. Po nim można się spodziewać wszystkiego. Póki co, no na razie nie zapowiada się, żeby to były sceny, które...
To inaczej zapytam jeszcze, czy Marcin się wygada Damianowi, że wie, że to nie jest, bo... A Damian wie, bo Marcin wie.
Damian podejrzewa, Marcin dowie się dopiero w najbliższą środę, bo wtedy zrobi testy DNA.
To nie mówcie do środy, nie mówcie Marcinowi.
Nie, my nie mówimy tak samo <laughs> i wszyscy, którzy...
Ale on się dowiaduje, ale czy młody się dowie?
Myślę, że to zostawi dla siebie. Jest scena tak fajnie ograna, że wszystko dzieje się za kulisami laboratorium w Leśnej Górze. Nawet serialowa partnerka Marcina, czyli Dominika, nie jest wtajemniczona.
Poczekaj, momencik, Aga, ale to jest niezgodne z prawem teoretycznie. Chociaż nie, no jak jesteś ojcem.
Jesteś ojcem, jesteś lekarzem w Leśnej Górze, masz dostęp do laboratorium,
Dobra, ale ja mówię... Faktycznie, jak masz w domu laboratorium, jesteś paraojcem, to możesz zbadać dziecko, czy jest twoim synem.
dostęp do próbek krwi, więc wiesz, no tak powinno być, no ale chyba nikt tego nie będzie za bardzo roztrząsał, prawda?
Ale to jest niezgodne z prawem, tak.
Tutaj jest
Znaczy, a młody jest pełnoletni?
według tego, jak się rozgrywa akcja, ma około 16 lat.
No, no. Czyli to jest zgodne z prawem, no bo teoretycznie on jest jego ojcem, więc mógłby się... No dobra, cofam. Ale jak masz, wiadomo, ze sobą akurat przez przypadek laboratorium i próbki krwi, to naprawdę głupi by się nie skusił, żeby sprawdzić.
No innego sposobu nie było. No nie będzie w inny sposób pobierał próbek, jak tylko wykradając je właśnie ze szpitala.
Tak, i twierdzisz, że Marcin zachowa to dla siebie.
Tak twierdzę i tak myślę, bo co najmniej do końca października wątek syna, tudzież nie syna, się nie rozwiąże.
Dobrze, w takim razie, no nic, syn, nie syn, nie mówcie Marcinowi. Marcin w środę dowie się, że nie jest ojcem. A z tego co wiem, to my teraz do Łazarza case będziemy wracać. Jest to typowy Łazarz z Leśnej Góry, mianowicie zabili go i uciekł.
Mhm. No, nie tak do końca go zabili, sam upozorował swoją śmierć, gangster, który no nie żył, wszyscy po nim płakali, no wszyscy, którzy oczywiście go lubią, no bo są i tacy fani serialu M jak miłość, przepraszam bardzo, na dobre i na złe, którzy na postać serialowego Mario nie <laughs> mogą,
No ale nie żył. A ty dalej, jak miłość. No, i nie lubią go. Znaczy faktycznie nie jest to postać do lubienia za bardzo.
nie lubią go. No gangster, który no, rozkochał w sobie, no właśnie niekoniecznie.
Masz słabość do gangsterów, Aga?
No tutaj jest takie mocne zderzenie z tym, co się w życiu Mario działo, zanim poznał serialową Blankę. Także możemy zobaczyć sceny, kiedy na dobre i na złe wraca zmarły albo nie zmarły, jak kto woli.
Nie zmarły już, dawajcie, teraz żywy.
<laughs> Piękne sceny, nie?
No dobra, wraca. To jest niesamowite.
Wraca.
Chociaż
Żona nie do końca jest z tego powodu szczęśliwa, chociaż ona wymusza powrót, no bo oczywiście ma dosyć życia w kłamstwie. Ile można udawać wdowę, płakać na zawołanie, pojawiając się wśród...
jak się opłaca.
<laughs> No, Stawką jest nie tylko jego życie, ale życie jej. No oczywiście gangsterskie porachunki w tle. Mario postać dosyć szemrana.
Ach, ta leśna góra.
No tak jest też fajnie właśnie skonstruowany ten nowy sezon, przynajmniej początek tego sezonu, gdzie te w zasadzie kryminalne wątki świetnie się przeplatają z cudami w Leśnej Górze.
Wymyśliłem takie powiedzenie, że krew nie tylko w żyłach, ale i na rękach. W Leśnej Górze.
No, trafione w punkt, idealnie.
Mario wraca, będzie się jeszcze bardziej gmatwać, bo rozumiem, że on uciekał tylko po to, żeby wyczyścić historię, ale to chyba nie będzie tak łatwo, jakby on chciał.
Mhm. No nie, no są ludzie, którzy ciągle na niego polują. Polują też na Blankę, więc póki co musi się ukrywać. No oczywiście Blance się ujawnia, no ale nie wszyscy mogą wiedzieć oczywiście, że on żyje. Więc przed nim trudne zadanie. Jak dalej udawać zmarłego?
W ogóle to jest, nie ma w internecie poradnika, żeby sobie sprawdzić, jak zmarłego udawać.
<laughs> Oczywiście. Powinien, powinien.
No tak.
No Blanka średnio zadowolona, tak jak mówię, bo te sceny, które rozegrają się za dokładnie 2 tygodnie w serialu Na dobre i na złe, no będą scenami, które zaważą o przyszłości związku Blanki i Mario. Tam oczywiście wypędzi go w pierwszym odruchu z domu, no bo jak wraca zmarły mąż, przez którego ona tyle wycierpiała, no to oczywiście odruch jest taki, że no nie chcę cię widzieć, wynoś się z mojego życia, no ale oczywiście miłość zwycięża, no jak zawsze w Leśnej Górze.
Nikt nie wpuszcza duchów do domu. No ale jednak miłość. Okej.
No i tutaj też będzie oczywiście wątek mocno, mocno kontynuowany.
A oni nie mogli wyjechać po prostu?
No, był taki pomysł, żeby wyjechali razem, no ale myślę, że tutaj postać, którą gra Marcin Korcz, też troszeczkę się obawiała tego, że za każdym razem, jak będzie blisko swojej żony, no to siłą rzeczy sprowadza na nią zagrożenie.
No to umarł sobie, mamy taki plan.
W jakimkolwiek zakątku świata by się nie znaleźli.
Umieramy z ciekawości, co jeszcze wydarzy się w polskich serialach. Jeśli wy też, koniecznie dajcie suba temu kanałowi. Możecie też pisać w komentarzach wasze poglądy, powiedziałbym, przemyślenia i pytania.
Dokładnie.
Aga zazwyczaj dzielnie czyta razem ze mną, zresztą robimy to, czytamy, sprawdzamy, co u was. No i co? Tyle na dzisiaj.
Tyle na dzisiaj. Zapraszamy na kolejny odcinek i na pewno zdradzimy kolejne świetne sceny, których nikt się nie spodziewa.
Aga tylko te świetne wybiera, albo trupy, albo roznerski.
Tylko te świetne. <laughs> Dzięki.
Cześć, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa, pa.